No dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale, a jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to hej, ja jestem Monia i na tym kanale mówię głównie o zagadnieniach dietetycznych, mówię o moich studiach, bo studiuję dietetykę i pokazuję też takie swoje codzienne studenckie życie w daily lub weekly vlogach, których już też kilka na tym kanale jest. A dzisiejszy film będzie taki bardziej pogadankowy, bo będziemy mówić o tym, jak przestać jeść słodycze, z czym wiele osób się zmaga, a tak naprawdę jak ograniczyć ich ilość, którą spożywamy, bo to jest tak naprawdę ważniejsze, nie trzeba z nich całkowicie rezygnować, wszystko jest dla ludzi, ważne, żeby było to w odpowiedniej ilości. I na wstępie napisz mi koniecznie w komentarzu, jaki jest Twój ulubiony słodycz, słodycz, do którego masz po prostu słabość, który jak widzisz musisz go kupić lub zjeść, jaki jest taki Twój guilty pleasure. Ja bardzo chętnie o tym poczytam i odpowiem na wszystkie komentarze, więc już czekam w tej sekcji komentarzy. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka. Pierwszą taką wskazówką, jak przejść ten proces i ograniczyć to jedzenie słodyczy, jest nie kupowanie na zapas. To jest dosyć oczywiste, ale omówmy sobie ten punkt. Jeśli my idziemy na zakupy, odruchowo tam wrzucamy te słodycze, bo mamy po prostu w zwyczaju jeść te słodycze, no to je kupujemy, chowamy do tej naszej szafki na czarną godzinę, pewnie każdy taką ma. No i w chwili takiej słabości, czy tam w chwili po prostu nagłej ochoty na cukier, na coś słodkiego, sięgamy po ten słodycz. A pomyślmy, co by było, gdybyśmy nie kupowali ich regularnie, gdyby one nie czekały na nas w tej szafce. To co by wtedy było? Myślę, że są tu trzy opcje. Opcja pierwsza, czyli nie zjemy po prostu nic, bo mieliśmy ochotę na ten konkretny słodycz, na tą słodkość. No i skoro tego w domu nie ma, nam się nie chce iść po to, czy robić czegoś, więc po prostu nie jemy nic. Druga opcja to jest właśnie wtedy, jeżeli ochota jest tak silna, że zbieramy się, idziemy do sklepu po coś słodkiego, idziemy sobie coś kupić. No i trzecia opcja to stwierdzamy, że skoro nie ma słodyczy, to zjemy coś, co też jest słodkie, ale coś, co jest w domu, czyli na przykład jakiś owoc. I to będzie super rozwiązanie. Owoce się bardzo polecają zamiast słodyczy jako taka przekąska między posiłkami, bo zawierają witaminy, których właśnie w słodyczach nie znajdziemy. Ale jeszcze omawiając te dwie poprzednie opcje, zdecydowanie lepszą formą niż sięganie po słodycze z szafki będzie właśnie przejście się na spacer i kupienie sobie tego, na co mamy ochotę. I jeśli się już zbierzemy i przejdziemy, to to pokazuje też, że rzeczywiście mieliśmy na to ochotę i ta potrzeba po prostu musiała zostać zaspokojona, więc się zebraliśmy, zrobiliśmy też coś dla naszego zdrowia, nabyliśmy trochę kroków, ruszyliśmy nasze ciało po coś słodkiego. No a jeżeli kończy się to w ten sposób, że jeżeli nie ma słodyczy w domu, to nie jemy nic, to znaczyło to, że była to czysta zachcianka, po której jak jej nie spełnimy, to tak naprawdę się nic nie dzieje, Po prostu mieliśmy na coś ochotę, jeśli tego nie ma, nic się nie dzieje, jak tego nie jemy i nic się w naszym życiu złego nie dzieje. Więc tutaj zdecydowanie tą pierwszą radą jest nie kupywanie ich na zapas, bo jeśli ich nie będzie w domu, to jest duża szansa, że po prostu po nie nie sięgniemy. Punkt drugi. I tutaj mówimy o zadbaniu o prawidłową ilość snu, czyli wysypianiu się. W ostatnich latach liczne badania wykazały, że nasza ilość snu jest ściśle powiązana z tym, co zjemy kolejnego dnia, ale też, co za tym idzie, z naszymi nawykami żywieniowymi. I tutaj mówię o tym, że takim jednym z wyników było to, że osoby, które się nie wysypiają, tam były szczególnie osoby, które śpią mniej niż 6 godzin, one zdecydowanie częściej sięgają po słodycze w ciągu dnia, niżeli osoby, które śpią wystarczającą ilość godzin. Wynika to z tego, że w nocy jest czas dla naszego mózgu, żeby się zregenerował. Jeśli się to nie stanie i śpimy właśnie za mało, to ten mózg chce to sobie w ciągu tego następnego dnia jakoś sobie to zrekompensować. A dlatego, że mózg jest zasilany glukozą, glukoza jest jego paliwem, a glukoza to jest cukier po prostu. Mózg po prostu lubi proste rozwiązania, a najprostszym rozwiązaniem jest pozyskanie tej glukozy właśnie z jakichś gotowych słodyczy, czyli nie jakieś szykowanie sobie super owsianki z owocami, czy jaglanki, czy jakichś pancake'ów na słodko, tylko właśnie pójście na łatwiznę, kupienie sobie jakiegoś batonika czy ciasteczek i zjedzenie go, dostarczenie już tego cukru, żeby ten mózg już mógł pracować i jakoś tam się regenerować. To też sięganie po te słodycze w takim przypadku wynika również z tego, że jak jesteśmy niewyspani, no to pewnie ostatnie, o czym myślimy, to jeszcze szykowanie sobie jakiegoś nie wiadomo jakiego zdrowego i pysznego, zbilansowanego śniadania, tylko właśnie też sięgamy po gotową opcję, która akurat jest dostępna pod ręką. Tutaj wnioskiem jest to, żeby się wysypiać, bo jak się wyśpimy, ochota na słodycze, zwłaszcza takie kupne, przetworzone, będzie dużo mniejsza. Punkt trzeci. Zadbaj o ilość białka w swojej diecie. O tym białku ja mówię chyba w każdym takim filmie dietetycznym, ale to jest naprawdę kluczowy element naszej diety, bo jest to składnik budulcowy, czyli sprzyja on budowaniu masy mięśniowej, kiedy jesteśmy właśnie na masie, chcemy zdrowo przytyć i rozbudować trochę nasze mięśnie, ale też jest on bardzo ważny na redukcji, kiedy to właśnie chcemy zrzucić te kilka kilogramów, ale nie tracąc przy tym mięśni. Wtedy ta ilość białka również jest bardzo ważna, bo sprzyja utracie tłuszczu, a nie mięśni. Dodatkowo białko w posiłku powoduje, że posiłek jest bardziej sycący, a my jesteśmy bardziej po nim najedzeni, czyli po godzinie od spożycia, powiedzmy, śniadania nie będziemy odczuwać głodu, tylko po na przykład 3-4, bo właśnie to białko spowoduje, że będziemy czuć dłużej tą sytość poposiłkową. W przypadku słodyczy to białko jest o tyle istotne, że jeśli w naszych głównych posiłkach, czyli właśnie śniadaniu, drugim śniadaniu, obiedzie i kolacji, zadbamy o tą ilość białka i będziemy najedzeni, to szansa na to, że po posiłku jeszcze będzie ochota na coś słodkiego, jest dużo mniejsza, bo po prostu będziemy najedzeni. Najczęściej ta ochota się pojawia właśnie po głównym posiłku, po obiedzie, No i ja wiem z doświadczenia, że dużo osób nie dba o tą ilość białka i na przykład zapomina o jego źródle i na przykład je same warzywa z ryżem, czy jakiś gulasz warzywny z kaszą. No a gdzieś to białko też musi być. No i wtedy właśnie ta ochota na dojedzenie jeszcze czegoś, bo się nie usatysfakcjonowaliśmy jeszcze tym posiłkiem, ta ochota się pojawia. A jeśli zadbamy o tą ilość białka, będziemy najedzeni, to szansa na ochotę na coś słodkiego będzie dużo mniejsza, zwłaszcza na takie właśnie wysoko przetworzone, tłuste, pełne cukru słodycze. Punkt czwarty, czyli na co dzień staraj się wybierać zdrowsze wersje słodyczy. Oczywiście w kupieniu sobie gotowego Snickersa czy innego sklepowego batonika raz na jakiś czas nie ma nic złego, bo tak jak powiedziałam na wstępie, wszystko jest dla ludzi i w zdrowych ilościach, w umiarze jest to ok, nawet w takiej zdrowej, zbilansowanej diecie. Ale tutaj mówię o tym, co wybierać na co dzień, bo na co dzień raczej nie poleca się sięganie po właśnie takie wysoko przetworzone przekąski. Raczej starajmy się wybierać te z dużo prostszym, krótszym składem, no i po prostu zdrowsze, może też takie, które mają odpowiednią ilość białka, taką zwiększoną. Na przykład mówię tutaj o tych batonach proteinowych, które są już na porządku dziennym w każdym markecie. Mam wrażenie, że po prostu ich ilość jest teraz aż przytłaczająca, ich wybór jest bardzo duży. I to będzie zdecydowanie lepszy wybór, bo usatysfakcjonujemy się tym, że zjedliśmy coś słodkiego, bo te batoniki są siłą rzeczy słodkie, ale też dostarczymy jakieś białko, co dodatkowo sprawi, że po tym batonie już nie będziemy mieć ochoty na kolejne słodycze, tylko ta ilość białka też spowoduje, że się nim trochę najemy, zapchamy i już nie sięgniemy po kolejne słodycze. No bo kto z nas nie miał tak, że jak otworzył paczkę ptasiego mleczka, to nie chciał zjeść naraz wszystkich, bo jedno było niewystarczające. No, a jak zdecydujemy się na jakiś słodycz, który ma też w sobie ilość białka, powiedzmy te chociaż 10 gramów, to już jest coś, co diametralnie zmienia sytuację i spowoduje, że się nim najemy, dostarczymy sobie tego ważnego składnika, czyli białka. A jeżeli nie chcesz kupować takich sklepowych zdrowych słodyczy, no bo powiedzmy sobie szczerze, są one znacznie droższe niż takie klasyczne, przetworzone z pełną ilością cukru i tłuszczu, to super opcją będzie poeksperymentowanie w kuchni i stworzenie jakichś domowych fit słodyczy. A na takie fit słodycze jest naprawdę teraz przepisów od groma w internecie, czy są jakieś książki kulinarne ze zdrowymi słodkościami. Ja sama kilka takich mam, ale jednak ja korzystam z internetu i z tego, co tam sama sobie wymyślę. Jest to super opcja, bo satysfakcja po stworzeniu, a potem zjedzeniu takiego fit deseru będzie dużo, dużo większa, niżeli właśnie kupienie i zjedzenie go w te 5 minut. Oczywiście, że opcja z pójściem do sklepu i zakupieniem będzie dużo szybsza, ale właśnie takie domowe Upieczenie czegoś, czy może po prostu stworzenie jakiegoś, nie wiem, sernika na zimno będzie bardziej satysfakcjonujące, bo możemy też poczęstować swoich bliskich, swoich domowników na przykład, no i to też jakoś tam wpłynie fajnie na te relacje, więc takie domowe eksperymentowanie w kuchni ze stworzeniem zdrowej wersji jakiegoś słodycza na pewno się fajnie sprawdzi i polecam. No i punktem piątym, czyli punktem ostatnim, będzie to, o czym mówiłam też w filmie o zdrowych nawykach, czyli wprowadzaj zmiany małymi krokami, powoli. Chodzi tutaj o to, żeby nie rzucać się od razu na głęboką wodę i jeśli na przykład jesz teraz słodycze codziennie, nawet po kilka batoników dziennie, do kawy czy tam do śniadania, no to wiadomo, że jeżeli powiesz sobie dzisiaj, że od jutra nie jem żadnych słodyczy, zero słodyczy, jestem na super czystej diecie, no to szansa na to, że to się sprawdzi i już nie sięgniesz po słodycze, jest bardzo, bardzo mała. No bo owoc zakazany smakuje najlepiej i jeżeli sobie czegoś zakazujemy, to jest największa szansa, że i tak po to sięgniemy, bo po prostu ta ochota dodatkowo na to wzrośnie. Tak działa nasz mózg. Tutaj zdecydowanie lepiej sprawdzą się stopniowe zmiany i na przykład, jeżeli jesteś właśnie tą osobą, która ma problem z tym, że dziennie sięga po słodycze, to zacznij od tego, że ustal sobie, że 2 dni w tygodniu nie jesz słodyczy lub sięgasz po takie właśnie zdrowsze, z lepszym składem lub właśnie coś testujesz w domu i coś chcesz sama w domu czy sam ugotować, czy tam upiec. Zaczynamy zawsze od małych kroków. Komuś się może wydawać, że te 2 dni przez skalę całego tygodnia to jest nic, ale każdy od czegoś zaczyna i jeśli masz z tym problem, to takie 2 dni to już jest naprawdę osiągnięcie, jeśli zrezygnujesz z tych kupnych słodyczy. No i jeżeli na przykład przez te 2 tygodnie Ci się uda nie jeść tych słodyczy przez te 2 dni, no to możesz pójść o krok dalej i na przykład nie jeść słodyczy przez 4 dni w tygodniu. I to już będzie naprawdę kolejny super sukces i tak małymi kroczkami aż do osiągnięcia naszego celu, czyli na przykład, nie wiem, no ja mam raczej tak, że jeżeli chcę zjeść coś słodkiego sklepowego, to to robię, bo ta ochota przychodzi naprawdę rzadko, myślę, że raz w tygodniu. Wtedy po prostu idę do sklepu i kupuję sobie to, na co mam ochotę. I życzę wszystkim, żeby mieli takie podejście do słodyczy, które ja sobie też wypracowałam tak naprawdę, no myślę, że latami takiego edukowania się o zdrowym odżywianiu i właśnie nie zakazywaniu sobie niczego, bo jeżeli wiemy, że coś jest dla nas dostępne i tak naprawdę możemy to zjeść i wybór należy tylko do nas, czy chcemy tą rzecz zjeść i dostarczyć do naszego organizmu, czy jednak powstrzymamy się i zdecydujemy się na coś zdrowszego, na jakąś zdrowszą przekąskę. Ten wybór należy tylko do nas i jeżeli sobie to uświadomimy i wiemy, że tak naprawdę wszystko możemy zjeść, to ta ochota będzie dużo mniejsza, bo jakby no mamy do tego dostęp cały czas i nie jest to nic wyjątkowego.
No i nie jest to żadna super okazja zjeść sobie ten słodycz. Jeśli tak będziemy o tym myśleć, na pewno łatwiej będzie ograniczyć tą ilość sklepowych, przetworzonych słodyczy w naszej codziennej diecie. No dobra, i to już było wszystko, o czym Wam dzisiaj chciałam powiedzieć w tym filmie, jak ograniczyć jedzenie słodyczy. Jeśli uważasz, że film był wartościowy, to koniecznie daj mi o tym znać w komentarzu, zostaw coś po sobie, polub film i zasubskrybuj mój kanał koniecznie po więcej dietetycznych, ale nie tylko treści. No i co, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!